Siemka, z tej strony Krystajna, wraz dziś ze mną jest budowlaniec.
Siema. Żelazo!
Yy, dzisiaj yy, sobie...
Mam żelazo, mam żelazo, mam żelazo.
Yy, o Jezu. Dziś, yy, dzisiaj sobie zagramy w takim... Na takim yy, se, serwie, nie pamiętam jak on się nazywa, ale I P będzie w opisie. I tak, to będzie ogólnie nowa seria.
Na bronie.
Yy, tak z działek, no działki, działki P V P, takie w ogóle, no survival taki jakby.
Mam żelazo, żelazo. Mam żelazo, mam żelazo.
Yy, no i po prostu yy, ta seria będzie się pojawiała rzadziej, ale yy, będą z niej dłuższe odcinki, takie po czterdzieści, pół godziny, coś takiego. Dobra, my,
Mam żelazo, mam żelazo.
my sobie, yy, my dostaliśmy, my dostaliśmy te rzeczy z tego.
Dwanaście.
Yy, z kit, no, no, na początkowe itemy.
Jak się rejestrowaliśmy.
<clears throat> Dobra, dawaj, pozwiedzamy ten serwer. Yy.
Mam dwanaście żelaza, jak coś bo leżało.
Spoko, tu są... Yy...
Czekaj, ja idę obczaić, czy...
Znaczy, pokażemy wam serwer. Tak oto, y, ja, ja, my, my tam y, już ten serwer przed nagraniem y, pozwiedzaliśmy i wybraliśmy już sobie klasę. I nie ukrywam, nabijam trochę sobie klasy, ale chyba, wybaczy, chyba wybaczycie, wybaczycie. No i tak. Y, tutaj są <clears throat> surowce. Tam nawet na samym końcu, tam, tam są diaksy, więc no można tutaj zarobić.
Właśnie widzę! Czekaj, szybko crafting. Ej, ja idę...
Ja na razie pokopię żelazo.
Ja idę po... Ja mam właśnie przetopione już.
Ale ja sobie, ja wykopię. A skąd ty masz te żelazo?
Bo leżało tam koło, jak zaczynaliśmy.
A, spoko.
Szybko, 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 szybko.
Tra, ta, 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 ta.
Mam dla ciebie też kilof żelazny już.
O, tu coś jest. Jakiś ktoś, jakiś, nie wiem, mod może.
Krycha masz.
Dzięki.
Idę po diaksa. Jej, mam diaksa.
A ja mam dwanaście żelaza.
Krycha, popatrz, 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 popatrz. Wykopałem.
O, paciu. Dobra, ja na razie pokopię tego węgla. No, węgiel się zresetował akurat jak ja kopałem. Ej, wcześniej tego węgla było więcej.
Lapisu nawet nie ma co kopać.
Najwyżej, że do sprzedaży.
No tak, no.
Tam na końcu są cegły.
No właśnie. Te cegiełki. A ja po-, tych cegiełek trochę pokopię. Ej, mnie tak zastanawia, czy tu jest taki jakiś survival, czy tylko działki.
Jest, bo tam wcześniej wziąłem tabliczkę wyjście na survival.
Tak? No to może survival pogramy.
Nie, mi się ja...
Działki później. Mówię ci, lepiej będzie.
Tak. Mi się nie chce jakoś tak.
Na razie w tym odcinku działek nie, nie będzie. Jak coś to w następnym. No więc może to w, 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 następ-, w, w tym odcinku sobie zrobimy domek na survivalu. A już w następnych odcinkach...
Nie.
No weź. No to co my będziemy robili? Bo w tym odcinku... Chyba że ten odcinek będzie trochę krótszy. Taki organizacyjny. Ale no... Yy, skopiemy ten poziom i... Dawaj na survival. W następnym odcinku będą działki na sto procent. Bo jak to? <clears throat> Bo teraz nam się, mi się jeszcze nawet... Trochę mi się nie chce. Po pierwsze, a po drugie, no po prostu... Jeszcze musimy tam się admina zapytać o co tam, wiecie. Różne rzeczy. Więc... Ja to wykopię do końca. I właśnie nie dodałem, y, że na tym serwerze są, jest mod na bronie.
Tych cegiełek.
Ej, czekaj, ja mam kobla jednego. Weź to zbóż.
A.
Y, na tym...
Tylko odłożę diaksa.
Y, czekaj, lapis wykopię. Y, na tym serwerze są, jak to? Mo-, mody, no, mod na bronie jest, y, tylko że te bronie tak jakoś nie wyglądają.
Bronię. Jak bronię.
No.
Odłożę do Ender Chesta tego diaksa.
Spoko. Ja nie będę nic wkładał.
Spoko. Ej, może jeszcze żelazo. Y, nie żelazo, tylko drewno przed wyjściem.
A no, bez kitu. Dobry, do, dobrze myślisz.
Jakbyś tam pa... Taki
Czekaj, ja lapis wykopię, może nam do ozdoby się przyda.
Ano.
Nie wiadomo. O, mam, dwu, mam dwudziesty level górnika. Jak coś, to wcześniej trochę pograłem na tym serwerze i wykopałem coś tam. Ale już teraz yy, powyrzucałem to. Bo to tam tylko kobel był, więc...
Ja miałem chyba czterdziesty poziom górnika, to zresetowałam.
Ej, glowstone'a też kop.
Nie, ja, a on zresztą.
Przyda się na oświetlenie, na, na oświetlonko.
Nie będziemy tego jakoś dużo kopać.
No nie.
Ścinać.
Myślę, że tak dokopię, nie wiem, z trzydziestu, dwudziestu jednego drewna, no i idziemy, bo to nie ma co tak ciągle siedzieć na spawnie.
Bo po prostu aż siekierka się skończy.
Nie, to trochę za długo będzie.
Ej, nie, nie ścinaj jednego drewna tutaj. To do wyjścia będzie.
Okej. Po prostu dozbieram staka glowstone'a i przy okazji drewno pokopię. I, i idziemy.
Ja mam już stack glowstone'a. Zrobię na to
Nie, jeszcze nie.
jeszcze jasne głasy. I będę miał ich szesnaście.
Okej, mam, mam już ponad. Oj. szesnaście i jeden. Ja mam siedemnaście, czekaj, wykopię tylko jeszcze. Mm. Okej, dokopię to. Zrobię z tego bloczki. Nie, nie wyjdzie równo. Jeden zostanie, więc...
Spoko, mam trzydzieści jeden drewna brzozy, trzydzieści siedem zwykłego, czterdzieści dwa tropikalnego i świerkowego trzydzieści.
A, ja nie chcę, żeby mi ten jeden glowstone został. A, akurat, okej. Dobra, chodź.
O, czekaj, mam cztery. O, zresetowali.
A, no, skitu.
To chodź.
Ym.
A, jak ja lubię po tym chodzić.
Ej, czekaj, weź coś napisz. No właśnie, założyłem gildię. Weź coś napisz. Napisz coś.
Czekaj. Okej. A, a po co? A, ja jestem w gildii.
A no, to myślałem, że cię nie dodałem. Krycha, chodź.
Mm. Siemka. E, czekaj, e, jest tu jakiś...
Czekaj, mam sto kasy. Ej, może zrobimy, kupimy skórę i zrobimy początkowe eku jakby.
E,
Czy nie?
wiesz, nie warto raczej, bo... Żelazo, mamy dwanaście żelaza, no i... Dobra, y, ej, napisz warp. Y, o Jezu. Warp survival. Napisałeś?
No.
O fuck, ej, ej, uciekaj. Ej, czekaj, tu się da bić? A czekaj, my jesteśmy w gildii.
No.
Ej, to chodź, uciekamy.
Ej, diaksowy tu jest. Ej, uciekaj, diaksowy.
A, fuck. Uciek... A, ale tu już zniszczony już ten survival. Ciekawe, czy tu jest T P. T P A. Ale na razie trzeba... A, uciekać, fuck, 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 fuck. Gdzie ty jesteś? No nie, jak się spalę. Nie tepaj do mnie na razie.
Ale nie, można jednak tepać.
A, pomocy. Nie, on mnie zabije. O fuck, enchantowany z enchantowanym łukiem. Szkielet.
Krycha, idź na spawna. Idź na spawn.
Ej, tepnij do mnie.
Okej. Już.
Siemka, chodź, uciekamy. Dawaj. O, konik! Masz jakieś jabłka? A zresztą siodła nie mamy. Siodła nie mamy, to bez sensu. Da... Oj.
Czy a z czego siodło się robi?
Nie da się chyba zrobić, wiesz.
Nie, da się.
Nie da.
Ej, noc jest, to fuck.
No właśnie. Nie, dzień się robi. Geniuszu. Była przed chwilą noc. Dzień się robi.
Znaczy, a, bo mi potka znikła.
<laughs> A nie! Ja to mam jeszcze potkę. To dlatego mi tak jasno. Idziesz za mną?
No.
Nie idziesz, okej.
Kilof i siekierka mi się zaraz kończy.
No mi też.
Ale mam gdzie... Yy, już mówię diaksowy. Żelazny kilof.
Ej, dawaj może gdzieś o, w tej gór górze piasku zrobimy domek taki.
No.
Tylko to się bije? A nie.
Nie.
O, bronie. Właśnie, o właśnie. To są bronie.
Daj mi jedną.
Okej. Jak coś to je można dostać na spawnie, ale my ich nie wzięliśmy, bo po co?
Tak.
Masz yy, Olimpię, bo lubisz.
Ojej.
I karabin. A ja wezmę sobie.
Gdzie? Patrz, patrz, ja latam.
Wow. Ej, zobacz, czy ten karabin. Karabin, co nie? Weź naciśnij prawym i strzel gdzieś. Szkoda, że on nie rozwala terenu. Co nie?
No. Weź poczekaj.
Chodź. <coughs> Sorry. Chodź, się kopiemy w, wkopiemy w ziemię tu.
O, ale ja mam ten.
Co?
Krycha, chodź, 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 chodź.
Gdzie ty jesteś?
Krycha! Tam, gdzie byłeś.
A, tu?
No.
Ale nie pod wodą. Pod wodą ciężko będzie zrobić. Bić.
No nie pod wodą.
O, w tej, tej, o w tej, tej górze, tej ma mini górze.
Byśmy... No wiem, właśnie, oj. Właśnie chcemy wkopać się tutaj, gdzie jest ten kamień.
Chodź, o tu. No tam. O, no, bez kitu. Tylko... Właśnie nie, tutaj w dirt. Trzeba w dirt się wkopać, bo nie mamy, bo nie mamy stone'a czystego.
To się przepali na początku.
Nie, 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 właśnie nie. Dawaj tu wkopiemy. O, masz y, kill of ten, wezmę na razie.
Jaki?
Cho- chodź tutaj, bo to trzeba oświetlić.
Weź zamknij, zamknij.
No właśnie, co z tym zrobić? Y, weź, y, weź ten. No wejdź tu.
No wszedłem. Ej, ja... No...
Czekaj, glowstone.
Gdzie ja jestem? O, dobra, jesteśmy. I trzeba się kopać w dół.
Żeby jak czy...
W dół! Nie, w ogóle, w ogóle w dół. Żeby domek pod ziemią.
Ej, czekaj, na, na razie jest shi- ciągle shift.
No tak.
Czekaj.
Ja się skopuję w dół.
Ja Dobra. Ej, ja zrobię crafting. I piecyk zrobię.
Mam, mam węgiel.
Jest achievement get. Tak ja taka. Hehe.
Dużo tego żelaza.
Co kopiesz?
No. Żela-, yy, nie żelazo, tylko yy, węgla.
Krycha. Uj.
No co ty, co ty zrobiłeś?
Nie, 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 nie.
Ale dużo tego.
Co ty to kopiesz? Mm, tutaj.
Czekaj, jest...
I.
Weź y, napisz ukośnik unlock, unlo, y, unlocked.
Czekaj.
No, bo żebyś mógł odblokować ten, żebyś odblokował ten piecyk. Żeby on był wspólny.
A.
Wiesz jak?
Wiem. Nie. Un?
Patrz. Coś takiego.
Już, już, już.
Nie. A no dobra, już, już. Wkładaj to. Ja mam węgiel.
Spoko.
Wkładaj swoje całe żelazo.
No nie, ja mam tylko przetopione.
Mm.
Na razie mi wystarczą tylko kamienne.
I co? Nie strzelaj. Nie strzelaj, bo to przeszkadza. No weź. No weź, proszę cię. Czekaj, bo ja, nie, ja muszę się w dół wkopać. No nie strzelaj! Rozumiesz coś?
Nie. Aha. Już żela...
Masz patyki.
Co?
No, yy, patyczki, patyczki.
A chcesz, to ja ci dam.
To daj.
Cztery na razie, ale dorobię.
Wziąłeś to.
No wiem.
dwanaście, okej. Pochodnie się zrobi. czterdzieści osiem pochodni starczy.
Daj mi trochę.
Po dwadzieścia cztery masz.
Jeszcze mamy glowstone do, w sumie do tego.
No wiem, no ale nie oświetlaj glowstone'em.
Bardziej głodny się robi już.
Ty dopiero pierwszy raz jesz?
No.
Nie, ja, ja już dużo razy jadłem. Co ja robię? Mm-hmm. W dół się kopiemy. O, węgiel. Weź wykop, weź wykop, wykop ten węgiel.
Wun. Ty kop dalej, ja węgiel.
No właśnie wiem.
I to duże złoże.
Wiesz, węgla przeważnie są duże złoża. Na jakim to my poziomie zaraz jesteśmy? Ehm, czterdziestym szóstym. To trzeba jeszcze trochę schodzić.
No, i to nie trochę.
Ale nie, żeby w ogóle, wiesz, mieć klatkę, bo...
Ej, ja może pozabieram wszystko z tamtej góry.
No dobra. Tylko nie rozwalaj piecyka.
Czemu?
Wyjmij węgiel yy, i żelazo. I wtedy. Wiesz co, ja myślę, że jesteśmy pod, yy, pod wodą. Bo jest dirt.
Ale nie zawsze, że jest.
No wiem, ale...
Okej, schodzę do ciebie.
Może jakiegoś cave'a znajdziemy?
No wiem. Kilof mi się zatrze.
Myślałem, że mi... A mam go
Dru- drugi level.
połowę. U. O, żelazo mam.
Miałem czterdzieści. Na razie trzymaj te żelazo.
Wiem.
Tutaj sobie... Ej, ja będę zaczynał jakby ten...
Co?
Kopać drugi raz tak samo, to może coś innego znajdziemy.
O, mam złoto. Ogarniasz to?
Wykopiesz?
No. Jaki to jest poziom? Trzydziesty. Nie wiedziałem, że na trzydziestym poziomie można złoto znaleźć.
Krycha, teraz ja pokopię.
Może diaksy znajdziemy?
No wiem. Y, pochodnia by się przydała.
Masz pochodnie przecież.
Ano.
No, dwudziesty pierwszy level. A ty trzeci.
Bo ja zresetowałem.
Weź kop na trzy kratki.
O, cave, cave, cave!
Weź kop na trzy kratki. Wbijamy. Postaw piecyk.
Czekaj. Ej, masz rejs minima?
Nie.
Czekaj.
Weź un, unlock, un...
Już.
Już? Okej, dzięki. Włóż całe żelazo.
Takie mam?
No.
Ale nie mam w ogóle żelaza. Tylko te przetopione.
To daj mi je.
Te twoje?
W ogóle daj mi żelazo.
A co chcesz zrobić?
Ile go jest? osiemnaście. A jak myślisz?
Kilof.
Nie.
Miecz.
Po mieczyku, no właśnie. Ym, czekaj, patyki zrobię.
Ej, Krycha, ja idę trochę już tam na dół.
Czekaj, czekaj. Mieczyki.
Okej. Węgiel. Redstone.
Ej, mam dwa miecze.
Ej, znalazłem lawę.
O, to może mogą być diaksy. Hm.
Wiem.
Yy, czekaj, ja nam zrobię po klacie. Starczy.
No.
Jeszcze dwa żelaza.
Krycha, ja spróbuję ten.
Chodź, dam ci te. Itemy.
Okej, idę.
Oj, sorry, nie to, to. Czekaj, crafting.
A, a mieczyk?
A, czekaj, zaraz ci dam. Nie, żartuję. Mieczyk, mieczyk. Łop. I czekaj, ja wykopię redstone.
Okej. Okej, ja będę już powoli ten, lawę jakby odkopywał.
O, tu jeszcze redstone. Węgla na razie nie będę kopał.
Krycha!
Diaksy? Gdzie?
No!
Uuu, ale dużo! Dawaj, kopiemy. O, ile masz?
Yy, cztery.
Ja jednego, pięć diaksów. Ło, epicko.
Olo.
Ej, czekaj, trzeba to...
W pierwszym odcinku już.
No, bez kitu.
Ej, czekaj, ja może jeszcze bardziej od, obkrą- obkrążę to, to może jeszcze jedne będą.
Czekaj, trzeba to ob-, ob-, zamurować to trzeba. Ja tą lawę zamurowałem.
Co?
Tą lawę zamurowałem. Uważaj, bo tam może ona polecieć. Pięć diaksów. No widzisz, mówiłem ci.
Ej, chodź na dół tu. Tylko nie odkopuj tego dirta, bo spadnie na nas lawa.
Spoko. Ale fart! W pierwszym odcinku. Krycha! To m- można zrobić już kilof.
A po co nam na razie kilof? Trzymaj te diaksy. Chodź.
Yy, na razie wykopmy wszystkie te.
Chodź. Yy, yy.
Surowce chodźmy kopać.
A tu już dalej nic nie ma.
Krycha, surowce chodź kopać. O lol.
Ale fart.
No. Jeszcze w pierwszym odcinku na dodatek. Który masz level?
Ja, ale chodzi tak yy, ra, rangi, czy taki...
Nie, gdzie... Ej, gdzie ty jesteś? A tam.
Fajnie by było znaleźć jakiś spawner. Redstone nie będę kopał.
No. Czy, czy ekspiarkę można było?
Ej, chodź.
O lol.
Skąd my we- wyleźliśmy?
Y, ja pamiętam, ja pamiętam. Albo i nie pamiętam. Że był ten...
Tutaj na pewno nie.
O tutaj.
O. Dawaj, skręcamy. Murujemy.
O lol.
Fart. I teraz skręcamy.
Pro.
Tutaj.
Dobra. To ty.
Ostro.
No. Ej, możemy z tego zrobić enchanting table, ale my musimy mieć obsydian.
Nie, dobra, nie rób. Yy, gdzie, na jakim poziomie? Dwudziesty. Kop-, kopiemy się do dwunastego poziomu. I kończymy ten odcinek.
A ile te minut już ma?
Właśnie nie wiem. Muszę... O, coś znalazłem! Chodź, jesteś?
No.
Mieczyk w rękę.
Czekaj, ja wbiję.
Złoto.
Ej, coś słyszałem.
W lawę. Ja chyba słyszałem bulgoczącą lawę. Czekaj.
Ja lawę. s- Y, ja nie lawę, tylko ten słyszę.
Ja też. Moby?
Y, wodę.
Wodę?
No. Nie słyszysz?
Nie, bo ja mam dźwięki wyłączone. To znaczy mam... Mam dźwięki.
Ja słyszę wodę i lawę.
O, coś mam. Hm.
Ej, Krycha, ja się kopię już na dół.
Czekaj, ja coś mam. A tu woda jest, no właśnie. No, co ja robię? Ej, to tam była lawa.
Tam coś może być, tam jest lawa.
Krycha, chodź.
Wbiję pod wodę tam. A, fuck.
Czy ja na razie trochę pokopię ten.
Słyszę echo, ale dobra.
Fuck, spadłem.
Ej, tam coś może być.
Znowu diaksy!
Gdzie?
Wyjdź z tej wody!
No to w kurde, wyjdź. Ej, ja, ja nie mogę wyjść z tej wody.
Krycha!
Czekaj, ja muszę wyjść z tej wody, wiesz jak z niej ciężko wyjść?
Widzę cię! Chodź tu! Diaksy znowu!
Czekaj, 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 ja oświetlę, nie kop. Czekaj, mogę ja, i teraz ja je wykopię, czekaj.
Diaksy znowu!
<clears throat> No czekaj.
Czemu ty? Ja je znalazłem.
No i co? Ej, czekaj, weź, zsuń się trochę.
Ja! Czekaj, ja!
Jeden. Ja mam. Czekaj, tu trzeba zamurować. No ty jesteś...
Ej, ja kopię te...
Ej, nie kop pod sobą.
Dobra.
Dwa.
Ej, jeszcze jeden.
Lawa, lawa, uciekaj. Tam lawa była. Ej, dobra.
Wiem. Ile masz diaksów?
Czekaj, zejdź, zejdź. Zejdź. Ja dwa. Dobra, chodź.
Nie, dobra.
Y, tutaj kończymy odcinek.
Nie, weź to wykop po prostu.
Oj.
Kobla. No stołna wykop. Lol, ile, ile masz diaksów?
Dwa.
Sześć.
Uuu, osiem dioksów.
Na pierwszy odcinek to dobrze.
No i to ostro. Ej, dobra. Yy, my się z wami żegnamy. Jeżeli yy, chcecie więcej odcinków z tej serii, yy, komentujcie, subskrybujcie. Siema.